Siema, siema, tu Waldi L H. Słuchaj tego, yo. Słucham mego serca, to serce mi podpowie, co się ze mną stanie. To wszystko mam w głowie. Teraz mi podpowiedz, jak mam kurwa żyć? Myśli o rodzinie, jakiś muszę być. Żyję, więc jestem, zostaw mą przestrzeń, nieważne co dalej, nieważne co będzie, życie mi zabiera, czas zawsze i wszędzie. Wpada policja, pyta, gdzie jestem? Kurwy policyjne. Jebane kurwa pały. Pedały. Kurwy policyjne, kryminalne pały. Nie jestem gruba ryba, dla mafii za mały. Coś mnie zabiera, nie daje mi żyć. Nie chce mnie puścić, nie mogę stąd wyjść. Zamknięty w klatce, jeszcze teraz walczę. I co, teraz z Waldim będziecie na tańce? Pojebańce? Teraz, słuchaj, końcówka, miłego słówka. Waldi was pozdrawia. Teraz już kończę, pozdrawiam was gorąco. Przepraszam za słowa, powiedziałem to niechcąco. Yo, yo, yo. Teraz widzisz, Rafi, kto to kurwa potrafi. Teraz kurwa widzisz, kto jest kurwa raperem, kto kurwa z popkiem kurwa może nagrać płytę, bo jestem kurwa dobry razem z bitem. Jarzysz to kurwa, jarzysz to, to się kurwa spinaj dupę kurwa i nagrywaj płytę, bo ja mam zajebistego bita. I się kurwa za hajs chwytam, nara, yo.